Cześć widzowie. W poprzednim odcinku widzieliście kable. Jak sprzedawaliśmy kable u Mateusza. W tym odcinku zobaczycie największe przedsięwzięcie w historii naszego kanału. Jak sprzedajemy sam gruby złom. I to nie wożę busikiem i weczanem, tylko przyjechał sam Piotrostal, sam załadował i sam zrzucił. Zobaczycie, jaki gruby towar i rekordowy przychód na naszym kanale. Oglądajcie. No mordeczki, chłopaki pną na górze, kończą już jedną, ja będę kończył. Damian, daj palnik królikiem. Muszę poobcinać, żeby to weszło na samochód, bo to zobaczcie, jaki to ciężar. Dwie położone, jeszcze cztery. Obkręć butlę i dawaj palnik. Trzeba poobcinać, bo jest za ciężkie i nie wejdzie do samochodu. Poobcinam wszystkie i wejdą dopiero. Dawaj, dawaj zapalniczkę. Damian. Dobra, dobra, dobra. Trzymaj, królik. Czekaj.
Tak widzicie, mordeczki, to jest bardzo gruba stal. Długo się nagrzewa, trzeba je na małe kawałki ciąć, bo niestety nie wejdzie na busa. A zwożę to na jedną posesję i później Rafał przyjedzie z Piotrostalu, załaduje HDS-em. Chłopaki na górze tną na duże kawałki, ja na dole i to jakoś sprawnie idzie. I zobaczcie, kabelek był wcześniej, to robimy w 2 dni, nagrywamy, bo jest dużo pracy. Był kabelek wcześniej, teraz jest dalej kabelek, ale w plastikowej otulinie. Klient nie weźmie w plastikowej otulinie, dlatego z króliczkiem zdejmujemy. Przez ten czas Rafał pojechał z Damianem po butle, żeby docinać dalej ten złom. Więc oglądajcie, patrzcie, jak kabelek trzeba czasem też poczyścić z tej plastikowej otulinki. Bo nikt za plastik nikt ci nie zapłaci. Tak, królik? A tak to szybko króliczek nacina wiaksem, zobaczcie ile z króliczkiem naczyściliśmy.
Koledzy pomagali.
Ale no tak, no wiadomo, przecież jesteśmy tu w paru, nie jesteśmy sami, no wiadomo. Duża robota, duża ekipa. Niestety dzisiaj Bartka nie może być, bo miał coś tam do załatwienia, jest niedziela, wiadomo, weekendy nie są obowiązkowe. Kto chce, to przychodzi. Tak, króliczek? A ja z króliczkiem.
To nie obóz pracy, panowie.
Słucham?
<laughs> Mówię, to nie obóz pracy.
No tak, posłuchaj, nieraz piszą w komentarzach, że jesteście w obozie pracy. Ja mówię, nikogo ja nie zmuszam.
Słuchaj, jakby ktoś nie chciał, to nie przychodzi i tyle, no.
To oczywiście, zgadza się. Przecież, czy ja cię tu trzymam łańcuchem, królik?
No nie.
Z kamerzystę tylko łańcuchem trzymam, to wiecie. O ty łajzo. I tak zwijamy sobie kabeleczek do kabelka i pieniążek sam się kręci. Zobaczcie, mordeczki, ile z Rafałem nacięliśmy. Teraz będziemy kłaść tą. Nacięliśmy tak, żeby ona się położyła w tą stronę. Królik, Rafał, podnieście płyty. Płyty podnieście, podłóżcie. Ja to odetnę, żeby to bało. Kamerzysta, zapalniczkę poproszę. Kamerzysta musi dać zapalniczkę.
Tak? Trzeba drugim wózkiem podjechać i to kłaść od razu ten, bo kładzie się na tamto. Odjeżdżaj, Rafcio! Niestety dźwięk słaby, mordeczki, ale no, jesteśmy na hali, ponad 1000 metrów. Pali weź, opuszczaj. Dawaj. Opuszczaj.
Dajcie. Uwaga, przejdź kamerą tam.
Przejdź tam. Czekaj, tu nie jest upalone. Dobra, ty odjedź tak samo. Wiesz, bo jak ja ją utnę, to ona żeby wam nie przychyliła. Nie dotykaj nigdy. Ona tak. Sierdziele. Puść.
Kulki leży zabieraj. Widać, że dwóch operatorów. Opuścić i chyba pierdzielnąć, co? No mordeczki, widzimy tutaj Rafała i prezesa firmy Magazyn System. Jak widzicie, dwoma wózkami wyciągają część tej windy. Biorą delikatnie, żeby nie upadło na posadzkę. W dalszej części widzimy Rafała, jak wyciąga podest z windy, czyli to, co tam wkładali paczki, jeździła góra-dół. Też to było w betonie, było trzeba to wyciągnąć, tamto wyciągnąć, wszystko delikatnie, żeby posadzki nie uszkodzić, bo to jak to na magazynie, straszne koszty posadzki. I na tym kończymy mordeczki na magazynie, teraz przenosimy się do załadunku złomu z Piotrostalem. No i mordeczki, Piotrostal przyjechał, załaduneczek będzie, <laughs> tylko ładnie ładuj, ładnie ładuj! Zobaczcie, jaki gruby towar. Kabelki sprzedane, teraz grubasek sprzedany i będzie można wziąć pieniążki dobrze. Bałem się, że nie wejdzie, ale wejdzie. No, wejdzie? Idealnie, ucięte na wymiar, można ładować.
Ładnie, ładnie ładuje. Mordeczki, tam załadowaliśmy jedną część wind, tu drugą, zobacz. Całe 5 dni cięliśmy, nie starczyło nam czasu zwożenia tego tutaj, więc zwożyliśmy trochę tu, trochę tam zostało. Mi się wydaje, że z tych wind około 15-18 ton będzie. A teraz popatrzcie, jak bardzo fajnie ładuje na kontener HDS-em. No i mordeczki, sądny dzień, roboty tydzień, windy bawiliśmy się tydzień, bo to było trzeba wózkami, nie wózkami. I zaraz zobaczymy, ile złom Robert wjeżdża na wagę. I jestem ciekaw, ile będzie. Pójdziemy zaraz zobaczyć, jak Robert wysypuje to, mordeczki kochane. Nie wejdziemy do budy, niestety, bo Rafała nie ma, a trzeba szanować decyzję ludzi. Ta pani nie chce być na kamerach, to nie chce, no trudno. Nie każdy chce być medialny, nie każdy chce być rozpoznawalny, bo czasem to jest uciążliwe. Zobaczymy, jak Robert wyrzuca, ja wejdę do budy, rozliczę się i zobaczycie, ile zarobiłem. Ale tydzień całej roboty, cały weekend pracowałem. Teraz też święto 15 sierpnia było, zapomniałem jakie. I to był piątek, sobota i niedzielę też pracowaliśmy. Idziemy zobaczyć, jak Robert wyrzuca.
No i mordeczki, czas na podsumowanie. Było 15 ton. Za złom wziąłem 10 tysięcy. Tona 600 była kabla, za kabel wziąłem też 10 tysięcy. 10 tysięcy można powiedzieć, że chłopaki, bo dużo było pracowników, jedzenie, wiadomo, robiliśmy cały dzień, od rana do wieczora, a to jedzenie, napoje, wiadomo, dniówki też dobre dostawali chłopaki. 10 tysięcy to takich samych kosztów, butli ile poszło, wiadomo, bardzo dużo, bardzo dużo pieniążków, byście powiedzieli w tydzień, ale to od rana do wieczora. No i teraz jest ząg niestety, bo chłopaki chcieli, nie chcieli, przepalili wózek, wiązkę. Koszt takiej naprawy 6600 zł brutto. Bardzo dużo, więc z tych 10 tysięcy moich zostaje 3400 zł, mordeczki. Więc naprawdę, powiem wam szczerze, bardzo duży, duży zarobek, ale i bardzo ciężka praca, więc powiem wam szczerze, że też zastanawiałbym się nad tym następnym razem, nad takim zleceniem, bo to ile na głowie musiałem mieć. O Jezu, mówicie, wiesz, to nie tylko siłowa praca, to też, a to czy pracownik przyjdzie, czy wszystko dobrze, czy se nic nie zrobią. Pamiętajcie, to był cały długi weekend, my robiliśmy w piątek, w sobotę, w niedzielę, w poniedziałek, wtorek, środa, cały czas i to po tyle godzin. Każdy jest człowiekiem, czy nie poszedł na imprezę, czy nie wiem, coś się nie stało, czy nie zachorował. Każdy jest człowiekiem. No i mordeczki, na pewno spytacie, dlaczego cały tydzień? No bo to było masakrycznie, bo to było trzeba wózkiem ściągać wszystko na dół. To nie dało rady, jakby to było w polu, uciąłbym to na dole, rzuciłbym to na ziemię w jeden dzień. A jak tam rzucić, jak tam posadzki, nie posadzki? Dziurę bym w posadzce zrobił. Dziura i co, bym musiał jeszcze wylewkę robić, jeszcze więcej bym musiał płacić. Niestety, trudno. Jezu, chciałem dobrze, chciałem złote góry, a dostały makowe góry. <laughs> Nie, nie ma co się żartować. Wyszło jak wyszło. Niestety zarobku pięknego nic nie ma, ale poznałem chociaż ciekawych ludzi. Chociaż dwa fajne odcinki wjechały do was. Wy na pewno też się cieszycie, więc żeby tak dalej. Niestety, no, zdarzyło się ten wózek. Mógłbym też obciążyć tych, co przepalili, ale to przecież specjalnie tego nie zrobili. To nie chodzi, nie na tym polega. Trzeba Rozlało się mleko, trzeba za to zapłacić. Zapłaciłem. No i z mojego pięknego zarobku zostało ponad 3000 zł. To też niektórzy pracują cały miesiąc na to. Też nie mam co narzekać, żeby tak co tydzień 3000 zł zarabiać na tydzień. To pięknie by było, to 12 tysięcy. To można się bawić i nic nie robić, jak to się mówi. Ale nie chodzi o to. Tak jak widzicie, odcinek bardzo fajny, chociaż dwa odcinki weszły bardzo fajne, ale niestety zarobek też dobry, ale nie jest taki, jak myślałem. Ale nie ma co narzekać, mordeczki. Jutro będzie jeszcze lepszy dzień, jak to mój tata świętej pamięci mówił. A wy pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, dać łapę w górę i napisać komentarz. I teraz i możecie podbijać nasze filmy. Podbijajcie. Widzimy się w następnym odcinku.